Jesteśmy dzisiaj w Ględach, gdzie odbywa się piknik ekologiczny w, w ramach projektu W Ględach mieszkamy, ekologię wspieramy. Dzień jest pełen atrakcji. Rozpoczęliśmy od otwarcia miejsca, było przecięcie wstęgi uroczyste. Teraz odbywają się konkursy ekologiczne dla dzieci. Właśnie tworzone jest przebranie ze śmieci. Pod wiatką można spróbować przepysznych specjałów przygotowanych przez członków stowarzyszenia. Wszystko jest zdrowe, ekologiczne, naturalne, także jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo pyszności. Co nas jeszcze czeka? Przede wszystkim mini warsztaty upcyklingu. Będzie można z różnych śmieci zrobić sobie coś fajnego, użytecznego. No i oczywiście e, zabawa, jeszcze raz zabawa. Także zapraszamy serdecznie do Ględ.
Stowarzyszenie działa od dwa tysiące siedemnastego roku. Mamy za sobą już kilka zrealizowanych projektów. W tamtym roku zbudowaliśmy altanę i częściowo posadziliśmy rośliny. Natomiast w tym roku w projekcie W Ględach mieszkamy, ekologię wspieramy jest kontynuacja doposażania tego placu. Wspólnie z mieszkańcami wykonaliśmy meble, które znajdują się w altanie, dosadziliśmy rośliny, tworzyliśmy skalniak, o który teraz dbają mieszkanki naszej miejscowości. I w ramach tego projektu, który jest ekologiczny, odbywają się w naszej świetlicy różnorodne warsztaty. Warsztaty pieczenia chleba, warsztaty wytwarzania wyrobów wędliniarskich, warsztaty organizowania takiej kuchni, w której nie będzie żadnych odpadków. Uczymy się też tworzyć ekokosmetyki. Też próbujemy robić chemię taką ekologiczną do sprzątania swoich mieszkań. Swoje działania kierujemy do wszystkich mieszkańców, nie ma ograniczeń wiekowych. Mogą przyjść młodsze dzieci, może uczestniczyć młodzież w tych zajęciach. Jeszcze mamy takie bardzo ciekawe warsztaty upcyklingu. Na tych warsztatach przetwarzamy stare, niepotrzebne rzeczy, które zawalają nam w domu. Przerabiamy je i później one służą na przykład do dekoracji naszych ogrodów. Są one tutaj powystawiane. Właśnie są to dekoracje na dachówkach, doniczki.
W ogóle projekt to zaczęliśmy od posprzątania miejscowości, no bo taki jest cel, tak? W Ględach y, mieszkamy, ekologię wspieramy. I zaprosiliśmy do tego sprzątania i dzieci, młodzież, i całe rodziny. Y, robimy to już od kilku lat, ale właśnie w tym projekcie chcemy jeszcze wiele rzeczy ludziom uzmysłowić, y, takich ekologicznych.
Mieszkam tu w Ględach, bardzo chętnie uczestniczę w warsztatach, które tutaj się odbywają. Myślę, że to jest dla nas ważne uczestniczenie w tych warsztatach, ponieważ bardzo dużo już osób już zapomina, jak tutaj się na przykład, czy to robi na przykład tu chleb, jak w warsztatach mogliśmy tego doznać, albo robi się wędliny, to już bardzo dużo ludzi zapomina, a to jest takim przypomnieniem dla nas. Jest to okazja, żeby się spotkać, porozmawiać z młodzieżą. Tutaj w Ględach jest około trzydziestu czterdziestu osób, które takie są właśnie w moim wieku albo bliskie mojemu wieku i którymi możemy tutaj spotykać się i towarzyszyć na zajęciach. I z bardzo prostych rzeczy możemy zrobić jakiś posiłek, nawet ze śmieci, które mogą wręcz już zostać wywalone, można jeszcze uczynić coś naprawdę pysznego, pięknego.
O, i jeszcze jedna, jeden rzut. Wszystkie miejsca. Na dzisiejszym pikniku ekologicznym, do którego przygotowujemy się już od kilku miesięcy, mamy wystawione gry plenerowe. Gry plenerowe zostały stworzone też z takich rzeczy niepotrzebnych w naszych domach, a więc z opon, ze starych płyt wiórowych, ale przede wszystkim jest też degustacja wykonanych na warsztatach potraw. Dużo już się zadziało, dużo dzieci mają konkursów, w których muszą się wykazać wiadomościami z ekologii. Co oznacza umieszczony na opakowaniu symbol trzech krążących wokół strzałek?
Wtórne do, do użytku wtórnego.
Tak, do recyklingu. Bardzo dobrze, brawo. Dziękuję. Ta grupa nie popełniła żadnego błędu, więc brawa. I ta rodzina dostanie nagrodę.